Krystyna Pawłowicz potrafi zaskakiwać internautów, jak mało kto. Posłanka wypowiedziała się właśnie na temat swojej zniewalającej urody. Niektórzy jej przeciwnicy powinni zdecydowanie usiąść, zanim poznają jej słowa. Krystyna Pawłowicz nie przestaje szokować. Jej wypowiedzi na tematy polityczne i społeczne regularnie wywołują oburzenie. Tym razem posłanka postanowiła zwrócić uwagę opinii publicznej czymś zupełnie innym. Kontrowersyjna polityk powiedziała na Twitterze, co sądzi na temat swojej urody. Internauci są bardzo krytyczni w stosunku do posłanki. Jednak mimo to kobieta nie traci pewności siebie i po raz kolejny daje do zrozumienia, że nie ma na punkcie swojej urody żadnych kompleksów. Posłanka wypowiedziała się na temat swoich wdzięków w okolicznościach, które oburzyły bardzo wiele osób. Rozpoczęła od krytyki, lecz bynajmniej nie była to samokrytyka. Jej ofiarą padła żona prezydenta Francji Brigitte Macron. Co Krystyna Pawłowicz sądzi o swojej urodzie? Nadal liceum. Krystyna Pawłowicz publicznie skrytykowała wiek pierwszej damy Francji. Oburzeni internauci wypomnieli posłance, że jest ona od niej o 2 lata starsza i wcale nie wygląda lepiej. W odpowiedzi kontrowersyjna polityk zamieściła fotografię, gdzie porównała siebie do żony Emmanuela Macrona. Wprawdzie jestem starsza o 2 lata, ale jednak nadal liceum, napisała pod zdjęciem Krystyna Pawłowicz. Dwukropek posłanka PiS dowartościowała się kosztem Brigitte Macron. Wygląda na to, że posłanka PiS wciąż czuje się młoda i atrakcyjna.
Nie zamierza również przejmować się krytycznymi opiniami na swój temat. Internautów oburzył również fakt, że Krystyna Pawłowicz postanowiła dowartościować się kosztem żony prezydenta Francji. W tym przypadku nie przebierała w słowach, gdy komentowała zdjęcie całującej się pary prezydenckiej. A podobno eksponatów w muzeum nie wolno dotykać, napisała publicznie. Na reakcję internautów nie musiała długo czekać. Znów musiała przeczytać mnóstwo krytycznych opinii na swój temat. Nic jednak nie wskazuje na to, aby się nimi przejęła. Krystyna Pawłowicz najwyraźniej bardzo dobrze czuje się w swojej skórze.